Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Krakowie przekazuje za pomocą swojej strony internetowej informacje o przebiegu i wynikach egzaminów zewnętrznych. Większość informacji jest dostępna publicznie. Są to zestawienia zawierające ogólne informacje o wynikach egzaminacyjnych na poziomie województw, powiatów, gmin oraz szkół. Dokładne informacje dotyczące wyników uczniowskich są umieszczone w serwisie OBIEG, do którego dostęp wymaga zalogowania się kodem egzaminacyjnym i kluczem szyfrującym. Indywidualne wyniki każdego ucznia są dostępne jedynie dla niego samego oraz dla dyrektora szkoły, do której uczęszczał. W tym materiale zaprezentowane zostaną informacje o wynikach egzaminacyjnych dostępne dla dyrektorów szkół w systemie OBIEG. Zostanie to pokazane na przykładzie wyników sprawdzianu. Dostęp do systemu OBIEG najłatwiej uzyskać z głównej strony OKE w Krakowie. Będąc na niej, wystarczy kliknąć w napis OBIEG znajdujący się na czarnej belce na górze strony. Kliknięcie przenosi nas do strony logowania. Załóżmy, że dyrektor szkoły chce uzyskać szczegółowe informacje o wynikach swoich uczniów. W pierwszej kolejności musi zalogować się, korzystając z kodu szkoły i klucza szyfrującego. W tym celu musi kliknąć w link Dyrektor w lewym górnym rogu ekranu i wpisać kod szkoły i hasło. Dyrektor szkoły w systemie OBIEG ma dostęp do wielu różnych opcji związanych z egzaminem. Informacje zawierające wyniki egzaminacyjne znajdują się w folderze Materiały. Kliknięcie w niego przenosi nas do strony, na której istnieje możliwość pobrania pliku zawierającego wyniki szkoły. Pierwsza zakładka tego pliku, wizytówka, zawiera informacje o kodzie szkoły, jej nazwie i adresie. Znajduje się także tutaj informacja dotycząca organizacji arkusza danych. Możemy z niej dowiedzieć się, że w arkuszu znajdują się ogólne wyniki szkoły i klas na tle gminy, powiatu i województwa, ogólne wyniki uczniów uzyskane z całego egzaminu z poszczególnych standardów, szczegółowe wyniki uczniów uzyskane za poszczególne zadania z uwzględnieniem rozwiązywalności poszczególnych zadań w klasie i w całej szkole. Jeśli uczniowie w szkole zdawali egzamin inny niż standardowy, zostały dla nich przygotowane odpowiednie zakładki nazwane zgodnie z symbolem dostosowania na arkuszach egzaminacyjnych. W zakładce Ogólna informacja o wynikach A1 możemy znaleźć informacje o wynikach uzyskanych w klasie i w całej szkole w poszczególnych standardach, jak i za cały sprawdzian. Pozwalają one na szybkie porównanie wyników między klasami w szkole. Oprócz tego przedstawione zostały wyniki uzyskane przez uczniów w gminie, powiecie i województwie. Stanowią punkt odniesienia dla ogólnego porównania wyników.
W zakładce A1 Obszary znajduje się informacja o wynikach uczniów w poszczególnych obszarach, z których składa się egzamin oraz za całość egzaminu. Należy zauważyć, iż dyrektor szkoły ma dostęp do danych pozwalających zidentyfikować uczniów. W tabeli znajdują się ich imiona i nazwiska. Zakładka S1 Zadania zawiera dwa rodzaje informacji. Po pierwsze, dyrektor szkoły widzi tutaj wyniki za każde pojedyncze zadania każdego z uczniów. Analiza tych danych w połączeniu z wiedzą dotyczącą treści zadań i sprawdzanych umiejętności pozwala na wnikliwą interpretację uzyskanych przez uczniów wyników. Informacje dotyczące zadań można odnaleźć w kartotece testu dostępnej w sprawozdaniach z wyników sprawdzianów za poszczególne lata. Druga z informacji dostępna w zakładce S1 Zadania to dane dotyczące poziomów wykonania zadań w klasach, całej szkole oraz gminie, powiecie i województwie, na terenie których działa szkoła. Poziom wykonania zadania obrazuje nam, jak trudne były zadania dla uczniów. Wynik jest przedstawiony w procentach. Jeśli wszyscy uczniowie odpowiedzieli poprawnie na zadanie, jego poziom wykonania wynosi 100%. Zadanie bardzo trudne to takie, którego poziom wykonania jest niski, na poziomie maksymalnie 30%. Analiza poziomu wykonania zadań może wskazać nam na te treści, które w niektórych klasach zostały opanowane znacząco lepiej lub znacząco gorzej w porównaniu do innych klas całej szkoły lub gminy, powiatu bądź województwa. Oczywiście, by móc to wykonać, należy znać treść zadań i posłużyć się kartoteką testu. W sytuacji, gdy w szkole uczniowie zdawali egzamin niestandardowy, w arkuszu pojawiają się zakładki ogólna informacja o wynikach, obszary oraz zadania dedykowane dla tych egzaminów. Struktura zakładek jest taka sama, jak omawiana wcześniej. Dokładne informacje o wynikach egzaminacyjnych każdego ucznia, do których ma dostęp dyrektor, daje możliwość pogłębionych analiz osiągnięć uczniów. Zachęcamy do wykorzystywania tych danych.